Dzisiaj pogramy sobie w... Nie wiem, w coś sobie pogramy. A znaczy w to. Tylko właśnie tego szukam i nie pamiętam nazwy. I od rana mam taki ogólny... Aha. Tu mnie nie zobaczycie normalną, ale postaram. O, tu mam taki, mam skin tam gdzie pisze Gaja. Dzisiaj nie wiem. O, taki mam. Po prostu mam włosy. I może dodam sobie kiedyś jeszcze coś. Pędzelek. Ja w to kiedyś grałam ogólnie. Bo więc wiem, o co mam. Mniej więcej. Na przykład teraz musimy znaleźć sobie czerwone drzwi. Właściwie czerwoną kłódkę, żeby tam wziąć sobie nie, tak, żółtą czy tam jakąś tam farbę. Kiedy poszedł? Tu jest śrubokręt. Ale to wiem, gdzie jest śrubokręt teraz przez to. To jestem słaba. Te najchudsze są dla mnie najcięższe, a dla was palety najłatwiejsze. Potem te pędzelki, a potem najgorsze są te. To co widzicie. Ogólnie, jeżeli tu są jacyś widzowie, no to napiszcie hej, czy coś takiego. Będę wiedziała, że to i być może będziecie na odcinku, o ile to dodam. No. No nie no. Dobra.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Nie no, no, nie no. Czekajcie, wrócę, jak to przejdę. Tuf. Ogólnie jak nie złapię, to nie będzie zbytnio. To co tu się z jego twarzą stało? Czemu ona twarz Squid Game? Nie, nie odrodzę jej. <laughs> Sorki, ale no nie odrodzę. Dobra. Teraz sobie tędy pójdziemy. Fioletowe. Koło fioletowych było zielone, a koło zielonych było pomarańczowe. No i niebieskie. Będzie pędzel. To sobie weźmiemy. Cyk, cyk, cyk. Okej, odtąd tak, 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 okej. Postaram się. Odtąd było chyba tak, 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 tak. Aha, fioletowe. Aha. Dobra. Nie, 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 błagam, nie! Odwróć, odwróć. Nie, to dobra. Nie, nie odradzę się, trudno, odwróć. Jezus, nie. Więc dużo Robux to było. Ej, a tu nie jest pomarańcz? Czy mi się tak wydaje?
Żółtym. A koło żółtego? Nie, no to jest pomarańczowy. No. Bank. Nie, no nie wiem. To jakieś kwadraty. Czekajcie. Nie da się. Ale jest żółty. Wiemy, że tu jest blisko żółty. Niebieski. To jest gdzieś tu. I teraz pamiętajcie. Prosto, w bok, prosto, w bok, prosto, stan, w dół. Ok. No to pamiętamy. Prosto, w bok, prosto, w bok. Tylko czy czerwony mamy za sobą? Bo to jest pytanie. Całego dzisiaj na bank nie przejdziemy, bo bez 2 godziny trwał. Mamy czerwony. Wiecie skąd wiem? Wiecie, wiecie? Panie, o panie, o panie. Dobra, tu jest żółty. Hi. No, please. Bajka koło mnie leży. Ludzie, ja jak ją zgniotę ją, ja ją zgniotę, uduszę, nie wiem. Dobra. No to nie piszę. Tak, czerwonych. Boże. Dobra, tam ktoś poszedł. Czyli tu gdzieś jest czerwony.
Dobra. O, pędzel. Kocham uciekać przed potworem. Kocham uciekać, a przed potworem. Ze śrubokrętem. A mówione było nie biegać śrubokrętem. No właśnie, jak to znajdę. Tu był stolik i ja tędy szłam. Nie? Tu zaraz był śrubokręt. Git. Nie. Nara. Karierę nikt nie widzi mojego kanału. To nie. Ludzie, help. Wy to widzicie? Uff, liczcie, ile razy już umrę. Please. No i teraz jak na złość pewnie zaraz znajdę. Nope. Nope i nope. Tak. Dobra. Pamiętam. To było prosto, w bok, prosto, w bok. Mhm. Prosto. Właściwie prosto, w bok. Prosto, w bok. Prosto, w bok. Dobra. Ej, ona... Aha! Ej, ona też umarła? Mam nadzieję. Dobra, ona tamtędy idzie. To idziemy za nią. I tu...
Atrakcja, ale gdzie jest motywacja? Tworzenie filmów, to coś tam, coś tam. Ale gdzie jest motywacja? No i mówiłam wam. To teraz tam trzeba iść w bok, nie? Coś takiego. Nie no, ludzie. Niech on się zdecyduje, gdzie idzie. Nie no! Nieźle się zdecydowałeś, gościu. Hi. Hi. No. Nara, i idź tam. I nie wracać. No nie no! Idź tam, chodź, zachęcę się. Nie no. Ehe, jeszcze sobie z jakimś chłopem. Sorry, jeżeli jesteś moim widzem, ale... Nie, ja idę tu i mnie to nie obchodzi. Tak, na pewno was odrodzę. Uff. Dobra, pamiętajcie, gdzie... Pamiętamy, gdzie był śrubokręt, tak? Bo ja nie. Młot potrzebny. No młot super, super. Mnie to nie obchodzi, że młot potrzebny. I wiecie, gdzie może był... Kurde, nie miał się gdzie schować. Jest tu pewno, pewnie. Tu jest pomarańczowy, tu jest pomarańczowy pewnie. Nie wiem, gdzie jest jeszcze pomarańczowy, to ja jestem. O, to ja, hi. Super mnie nie obchodzi. Niech się ona sama odrodzi. Dobra. I mieliście kiedyś reklamy w Robloxie? Ja miałam jeden raz. W tym roku. Jedyny, jedyny raz. No nie, nawet mnie nie dotknął. No nie no, no. Proszę, i tam idę. Kocham tą grę. Jest super, hehe. I można kupić sobie farbę? Za ile Robuxów? To bym se kupiła. Kup, kup, kup. Tam. I może hardcore. Nie, nie hardkorów nie będę robić. Nie da się i tak. No ludzie idą tam, no. Idziemy.
Jak znajdziecie wentylację śrubokrętową, że tak powiem, tam gdzie jest potrzebny śrubokręt i macie czerwoną farbę, to bardzo polecam się rozejrzeć dookoła, bo po prostu blisko jest śrubo. Nie odrodzę cię. <laughs> Hi, hi, hi. Hi, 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 hi. Ej. Skąd tu ta łóżka? Chcę być tam, gdzie ta babka czy chłop. Dobra, szybko i szybko i szybciutko i po prostu... Nie, tam nie idziesz ty, potworze. Nie idziesz i mnie nie obchodzi. Nie no, nie no, kocham, kocham w to grać. Kocham, kocham, kocham. Jeszcze tam się nie da wejść. Nie, no, no. Czemu ja w ogóle w niego weszłam? Powiedzcie mi, please. To jest dziwne nagrywanie filmów. Gadanie same do siebie. No to uspokój się.
Czemu?
Tworzenie filmów, kariery pomału, ale nikt nie widzi mojego kanału.
Naprawdę?
Tworzenie filmów to hobby i atrakcja, ale gdzie jest motywacja?
Motywacja?
Pięknie, Nathan dokończył. Idziemy tam i mnie to nie obchodzi, czy on mnie widzi, czy nie. Ja jestem tu i czekam, bo tam są czerwone drzwi. 3. Jesteście gotowi? Ty, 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 ty. Nie odrodzę cię, babko. Ale ty chyba śledzisz, nie? Nas. I jak myślicie, czy ona nas śledzi, czy nie? Dobra, wiem, gdzie już wszystko jest. Będziemy mieć teraz pomarańczową farbę, nie? A to nie wiem akurat gdzie jest. Proszę już. Już, uff. Dobra. Idziemy po pomarańczową farbę.
Wracam, jak to nagram. Jak tego jak już przejdę. Jesteśmy pomarańczowa farba. Tu pamiętajcie, jest seledynowa i tam jest... Nie wiem, co tam jest. Tu, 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 tu. Ale gdzie jest motywacja? Tworzenie filmów, kariery pomocy. Będę you are a day. Ja weszłam w ścianę, wcale nie widzieliście, jak ja weszłam w ścianę. Polecam w to grać, to kochana gra, najlepsza na świecie. Oczywiście Robloxa ja kocham, ale w Robloxie to jest najlepsza gra na świecie na nerwice. Wam mówię. Nie! Łuf, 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 Boże, Boże święty. Patrzę się na bajkę papucia. Bajkę papucia. Jeżeli wiecie, co to papucia. Nie, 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 no nie. Ech. Błagam, żeby było to. Zamknij. Tam, tam. Jeżeli chcecie kolejny film, jak to przechodzę, dajcie łapkę w górę, subskrypcję po... Jak będzie 1000. 100 łapek w górę i może za kilka subskrypcji, no to nagram drugą część. Nara.